Poczekamy jeszcze sekundę, moi drodzy, aż, aż będziemy mieli więcej ludzi. E, moi drodzy Państwo, dzisiaj znajdujemy się pod e, Ministerstwem Rolnictwa, które reprezentuje interesy korporacji zagranicznych, nie reprezentuje interesów, w szczególności interesów rolników ani konsumentów. Zasiada tutaj no, aparat, aparatczyk pisowski, pan minister Kowalczyk, który notabene za chwileczkę tutaj wjeżdża do Ministerstwa Rolnictwa. Są to przedstawiciele korporacji zagranicznych, na pewno nie polskich. E, mamy tutaj, proszę Państwa, raport Najwyższej Izby Kontroli dotyczącej jakości żywności, jakości żywności najgorszej w całej Europie. Polska żywność najgorsza w Europie, ale wyjaśnijmy sobie, co to jest polska żywność. Znakomita większość są to surowce korporacji zagranicznych importowane na teren Rzeczypospolitej Polskiej, w tym, moi drodzy, też produkowany tucz nakładczy, króliki, nie króliki, tylko świnie i kury, które są w tuczu nakładczym korporacji zagranicznych, wyniszczających, a wręcz, wręcz trujących konsumentów. To stwierdza Najwyższa Izba Kontroli. Dysfunkcjonalność instytucji państwowych podlegających ministru, ministrowi rolnictwa, a w szczególności działań na szkodę konsumenta zdrowotną, co wywołuje nowotwory. Wczoraj pani profesor potwierdziła to, co ja mówię, że glifosat jest rakotwórczy. Moi drodzy, efekt polityki Prawa i Sprawiedliwości, która, w, która weszła w buty P S L u i uprawiającej polityki P S L u, który właśnie wdrażał korporacje na teren Rzeczypospolitej Polskiej, to efekt chorych dzieci na nowotwory. To są efekty dzisiejszego rolnictwa konwencjonalnego i systemu przetwórstwa rolno-spożywczego, w którym mamy dwieście dwadzieścia dwa miliony kilogramów chemii jako dodatki do żywności. Proszę Państwa, na potwierdzenie tego dowodu tutaj jest projekt ustawy o powołaniu Państwowej Inspekcji Bezpieczeństwa Żywności Oborowej Szydłowej, który został w dwa tysiące siedemnastym roku wprowadzony do Sejmu i został schowany do zamrażarki. Przepraszam, Andrzej, wyłącz telefon, żeby nam nie zakłócał. W związku chwileczkę, bo zakłóca nam przekaz. Ten projekt, moi drodzy, z uzasadnieniem faktycznym i prawnym wskazuje, już wskazywał w dwa tysiące siedemnastym roku, że jesteśmy permanentnie i masowo truci przez system przetwórstwa rolno-spożywczego i rolnictwo konwencjonalne w Polsce.
To pisowcy krzyczeli bardzo głośno, że trzeba budżet na rolnictwo na poziomie jeden przecinek dwa procent P K B, więc ta pisowska banda, która tutaj zasiada w Ministerstwie Rolnictwa, od dwa tysiące szesnastego roku okradła polskich rolników na siedemdziesiąt miliardów złotych na samym budżecie na rolnictwo. To wszystko odbywa się kosztem zdrowia konsumenta. Tutaj, proszę Państwa, jest pismo z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, z szesnastego listopada, złożone z asygnatą do pana ministra Kowalczyka i, i y, głównego lekarza weterynarii, wzywające, wzywające do wprowadzenia obligatoryjnego badania moczu od świń i pomiotu kurzego na pozostałości metali ciężkich, glifosatu, a w szcz-, w szczególności substancji chemicznych. Glifosat, zgodnie z tym, co powiedziała pani profesor wczoraj z S G G W, z Departamentu Żywienia Człowieka, jest substancją rakotwórczą dostającą się właśnie ze skarmiania tych świń i kur, e, między innymi, e, kukurydzą genetycznie modyfikowaną, e, soją genetycznie modyfikowaną, która będzie wektorem, e, przenoszenia glifosatu. W dniu dzisiejszym idziemy złożyć wezwanie do pana ministra Kowalczyka do odpowiedzenia nam na pismo, kiedy ma zamiar wdrożyć do procedur badania moczu od świń, e, jak zarówno od pomiotu kurzego, e, e, przed ubojem, e, na badanie glifosatu i metali ciężkich. E, zgodnie z tym, co powiedziała wczoraj pani profesor, a mamy nagranie, które niebawem udostępnimy, e, zwierzęta takie nigdy nie powinny być przetwarzane na produkt spożywczy, dlatego że są wektorem przenoszenia tej substancji rakotwórczej do organizmów ludzkich. Pan minister Kowalczyk, wielki pisowiec, który tak niby broni polskiego rolnictwa, chyba jest reprezentantem, można powiedzieć, korporacji zagranicznych, skoro nie odpowiada w imieniu konsumentów na pisma, które złożyliśmy, e, o wdrożenie tego typu rozwiązań. Więc dzisiaj składamy wezwanie ponowne do, y, odpowiedzenia w trybie przepisów kodeksu postępowania administracyjnego, żeby zaprzestać truć ludzi. Jeżeli pan minister nie odpowie w trybie kodeksu postępowania administracyjnego, złożymy skargę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego o przewlekłość postępowania, e, i będziemy dochodzić roszczeń na drodze postępowania administracyjnego sądowego i powiadomimy prokuraturę, e, o działaniach na szkodę, e, no, konsumentów w imieniu korporacji. Idę złożyć pismo.
Dzień dobry.
Ale bez kamer, bez kamer.
Z kamerami, z kamerami.
Nie przyjmujemy pisma, nie przyjmujemy pisma, dopóki nie
Przyszedłem pismo. Ale proszę mi powiedzieć, w oparciu o co państwo nie przyjmujecie pisma? Proszę o asygnatę, ponieważ pan minister Kowalczyk nie odpowiada na pisma. Proszę mi przybić y, pieczątkę. A dlaczego pani nie może? A na jakiej podstawie przyjmujecie pisma? Ale wy przyjmujecie?
Ja przyjmę.
Pan przyjmuje. To proszę, to proszę mi potwierdzić, yy, ponieważ pan minister Kowalczyk nie przyjmuje i w imieniu polskich konsumentów, w imieniu polskich trutych dzieci, proszę przekazać panu ministrowi Kowalczykowi tą ulotkę, żeby z Ministerstwa Rolnictwa, które truje polskich konsumentów i działa na korzyść korporacji zagranicznej, wpłacił na zrzutkę na dzieci, które chorują. Dzięki takiemu ministrowi, dzięki tej PiS-bandzie, która kontynuuje politykę antyrolniczą P S L. I tak długo jak będą tutaj siedzieli tacy ludzie jak on, to na pewno nie będę przychodził do ministerstwa, bo nie jestem tak sprzedajny jak cała Agrounia. Dziękuję bardzo za potwierdzenie i miłego dnia.
Dzięki.
I nie jedzcie kurczaków ani mięsa, dlatego
Nie jemy.
No co mamy żreć?
że ten minister reprezentuje interesy korporacji, jak większość tych urzędników tego Ministerstwa Rolnictwa. Koszulkę? Już ją mam na sobie. Dziękuję bardzo.
Aha, bo to tak.
Także tych wszystkich dyrektorów departamentów to trzeba wyrzucić z tego ministerstwa, bo to są aparatczyki, które reprezentują interesy korporacji, e, tych właśnie, które, proszę Państwa, wyniszczają polskie rolnictwo, a większość organizacji związkowych siedzi w kieszeni ministerstwa i tylko czyha, kiedy dostanie kasę z funduszy promocji polskiej żywności, to poprzez Agencję Restrukturyzacji, to poprzez Fundusze Narodowe Ochrony Środowiska. Cuda nie wida. To, co się dzieje w tej chwili, trzeba uświadomić konsumenta i to wy będziecie, konsumenci, kreować politykę rolną, a nie rolnicy, bo rolnicy chcą was truć, a my nie chcemy takiego rolnictwa, więc my jasno i wyraźnie mówimy, Partia Przebudzonych Konsumentów nie życzy sobie takiego rolnictwa i takich ministrów. Dzięki bardzo.
Mm.
Włączyłeś?
Jak to wyłączyć?
No.